Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku numerologicznym z cyklu Imiona numerologicznie. Dziś opowiemy sobie o imieniu żeńskim Agata. Serdecznie zapraszam do wysłuchania tego odcinka. Kiedy spojrzymy na to imię, a raczej na liczby, które kryją się pod literami tego imienia, to po pierwsze możemy zauważyć, że cały zestaw liczb syntetycznych, czyli tego, co jest po prawej stronie zapisane, zaraz tam za imieniem, należy do liczb wieńczących. Liczb, które cechują się pewnego rodzaju tymczasowością czy poczuciem tymczasowości. Co, co to znaczy? To znaczy, że wiemy, że, że będzie potrzebna zmiana, ale dopóki jeszcze nie musimy, to, to po co się ruszać w ogóle do tej zmiany? Więc już jest jakiś taki jeden rys tego, co ma przynieść imię właścicielkom tego imienia, czy też podopiecznym i ogólnie co Agaty mogą wnieść do naszego otoczenia. Takie poszukiwanie sposobu na to, żeby było harmonijnie, dobrze, miło. Często dzięki temu, że zwłaszcza tutaj są dwie trójki, to w jaki sposób można to realizować? Poprzez uśmiech, poprzez taką miłą mm, osobowość, a przynajmniej poprzez pokazywanie tej miłej części na zewnątrz, tej takiej, która jest akceptowana jako bezpieczna, która jest akceptowana jako harmonijna, taka, ja bym powiedziała, że chcąca się porozumieć. Więc możemy obserwować u Agaty taką jej cechę, że łatwo się porozumiewa i w sposób, powiedziałabym, dopasowany trochę do otoczenia, czy też do potrzeb otoczenia. I to jest to, co, to, co możemy widzieć gdzieś na zewnątrz, na początku. Na pewno to słowo, że, że jest bezpieczna, w sensie bezpieczna dla innych, to jest w jakiś sposób chyba istotne tutaj. Taki zestaw liczb wieńczących, który jeszcze ma pokazać siebie od tej najlepszej strony, może powodować, że my przede wszystkim poznajemy Agatę od, właśnie od tej strony, od tej płaszczyzny, tego miejsca, tego świata Agaty. Takiego łagodnego, komunikatywnego, widzącego wiele rzeczy w takich pięknych barwach, optymistycznych. Można powiedzieć, że jest tutaj sporo optymizmu, co nie znaczy, że tak jest w rzeczywistości u Agaty, tylko to jesteśmy w stanie dostrzec szczególnie w pierwszym kontakcie z nią.
I tu powiedziałabym, że jak się odczuwa imię Agata, to, to tam są jakieś dwie Agaty, które nie stoją gdzieś obok siebie, tylko trochę jakby ze sobą walczyły. I to może być widoczne w jakiś sposób w tych liczbach takich jednostkowych, czyli tych, które zawarte są w samym imieniu. Więc ten obraz, czy to poczucie, ono wcale nie musi oznaczać, że każda Agata ma wrażenie, że jakby były jej dwie i raz jest taka, raz taka, tylko jest to pewnego rodzaju symbol, który później zapisany jest symbolicznie również za pomocą liczb. Kiedy spojrzymy na liczbę duszy i na to, z jakich liczb ona się składa. Liczba duszy, czyli liczba związana z samogłoskami danego imienia, to mamy tutaj trójkę, która powstaje z trzech jedynek, czyściuteńkich, takich jedynkowych jedynek. Żadnych podliczb tutaj nie ma, więc jeśli pomyślimy sobie o jedynce, o tak dużej liczbie jedynek w tym imieniu, to możemy wysnuć sobie taką opowieść, czy zobaczyć taki obraz osoby, która jest pełna życia, która jest zachłanna na życie, zachłanna na doświadczanie. Ponieważ liczba duszy jest mocno związana z tym takim obrazem świata wewnętrznym. Wewnętrznym w sensie, że my tworzymy sobie obraz tego, co widzimy i tworzymy sobie jakieś nasze pragnienia, podążamy za czymś i to jest zapisane właśnie w tych samogłoskach, więc jeśli pomyślimy sobie o tym, za czym może podążać taka Agata, mając same jedynki i z tego jeszcze trójkę, to na pewno bardzo potrzebuje poznawać świat. Ale nie w sposób, na przykład, nie na sposób dwójki, która poznaje świat wsłuchując się w otoczenie, tylko tutaj poznajemy świat wchodząc po prostu w doświadczenie. Więc tu potrzeba jest różnych doświadczeń, potrzeba jest takiego, powiedziałabym, czystego umysłu, w tym sensie czystego, że żeby nie było żadnego mówienia sobie nie, żeby nie było tutaj ograniczeń. Więc gdybyśmy sobie wyobrazili taką sytuację i uznali ją za prawdziwą, że dusza wybiera sobie ciało rodziców, życie, wchodzi do tego ciała, to liczba duszy byłaby związana właśnie z tą częścią niematerialną, z jej potrzebami. I teraz jej potrzebą byłoby zachłyśnięcie się światem, wchodzenie we wszystko, co tylko gdzieś stanie na drodze i zaświeci.
Doświadczanie we wszystkich kierunkach. To ma dać jej takie poczucie radości, zachwytu nad życiem, docenienia życia. Więc każda Agata może dawać później otoczeniu tę właśnie energię, pokazywać, że można zachwycać się wszystkim w życiu, że można cieszyć się tym życiem. Więc jest to zarówno dla niej taka, taka droga, jak i później może tym dzielić się właśnie ze światem. Zauważać, że każde doświadczenie, niezależnie od tego, czy ono kończy się tak zwanym sukcesem, czyli osiągnięciem czegoś, czy porażką, czyli osiągnięciem czegoś innego niż się chciało, to jest doświadczeniem, które wzbogaca. I to jest ten zestaw, że Agata potrafi dostrzec coś wartościowego we wszystkim, czego doświadcza. A przynajmniej jest tutaj taka możliwość, prawda? Bo tutaj to imię to trochę za mało, żeby później mówić, że każda Agata tak ma, ale to imię rzeczywiście trochę tego przyniesie. Natomiast liczby te, które widzimy na dole, czyli liczby realizacji intymnej, tak to się nazywa, to jakości, które powiedziałabym właśnie pokazują trochę inną stronę, jakby tę, która nie rozumie się z tą pierwszą. Są tutaj liczby, które mają pewną cechę wspólną, poczucie bezpieczeństwa. I szukanie takiego poczucia bezpieczeństwa w trochę innych miejscach, więc jakby już same z siebie mają zgrzyt między sobą, a jednocześnie w jakiś sposób ta para, bo może nie pojedynczo, ale ta para zgrzyta z liczbą duszy. To jest trochę tak, jakbyśmy chcieli bardzo doświadczać różnorodności w swoim życiu, ale z jakiegoś powodu albo czujemy lęk i ten lęk może być no, częścią naszego doświadczenia, że potrzebujemy tego właśnie w tym imieniu, albo z jakiegoś powodu musimy doświadczać pewnego rodzaju cykliczności w życiu, powtarzalności. Nie może być tak, jak to jedynka ma w zwyczaju, że co chwilę coś nowego. Więc ta Agata, która chce co chwilę coś nowego, chce doświadczać różnorodności życia, cieszyć się tym życiem, potrzebuje już w materii doświadczyć, że nie zawsze tak może zrobić, że to, co się wydawało i, i idąc dalsze, dalej, jakby tworząc tę historię duszy, która wchodzi w ciało, to, co się wydawało, że to ja będę doświadczać życia, ja tego chcę, to kiedy wchodzimy do świata materii, okazuje się, że na przykład zostaliśmy obdarzeni sporym lękiem przed życiem.
Czyli na przykład trafiamy do rodziny, gdzie tego nie wolno, tamtego nie wolno, na to uważaj, no tu, tu bądź ostrożna i tak dalej. Więc to styka się rzeczywistość z potrzebami takimi wewnętrznymi. Ponadto druga liczba, bo to jest takie siódemkowe bardzo to, co powiedziałam. Druga liczba, dwójka, z dwudziestu zwłaszcza, ona też mówi o tym, nie, pamiętaj, żeby mieć to poczucie bezpieczeństwa, które daje nam pewna... No właśnie, i tutaj każda z tych liczb daje troszeczkę inne spojrzenie na to. Dwójka mówi o tym, że poczujemy się bezpiecznie, jak będziemy mieć coś, co się będzie powtarzało, jakiś cykl w naszym życiu, jakiś rytm. I o to w jakiś sposób potrzebujemy zadbać tutaj na ziemi. Więc jeśli bardzo mocno nas poniesie w stronę liczb duszy, to może się okazać, że gdzieś zagubimy ten nasz rytm. Bo jeśli chodzi o takie liczby nieparzyste, które są w liczbach duszy, to można powiedzieć, że rytm tylko przeszkadza w życiu. <laughs> Taki rytm w sensie powtarzalności. A tu potrzeba zmierzyć się z tym, że trzeba na niektóre rzeczy poczekać. Że zrobienie pierwszego kroku i owszem, ale trzeba dać sobie czas, a nie od razu. Jedynka chce natychmiast i natychmiast efektów. Dwójka wie, że zrobienie pierwszego kroku to już jest dotarcie do celu, ale no jeszcze trzeba na to poczekać. Po drugie, jest to niesamowicie wrażliwy zestaw, bo i jedynka jest taką jakością bardzo wrażliwą, która chłonie całą atmosferę znajdującą się gdzieś w otoczeniu. I jeśli ta atmosfera jest przytłaczająca dla niej, wywołująca bardzo silne emocje, to jeśli Agata bardziej działa od strony tych samogłosek, to wtedy będzie te emocje wyrzucać natychmiast. Nie jest to zbyt mile widziane w tym środowisku spółgłosek, bo spółgłoski raczej wchłaniają tutaj. Tu jest kierunek w drugą stronę. Jedynka jest taką energią rozpraszającą na zewnątrz, siódemka i dwójka do środka. Więc może być tak, że albo Agata będzie musiała się nauczyć którejś z tych części bardziej, w zależności od tego, jaki ma portret, w jakiej rodzinie się urodziła i tak dalej. Któraś z tych części będzie, powiedzmy, takim, no, w mniejszym stopniu wyrażana, bo one są przeciwne sobie. A potem, kiedy ona będzie potrzebowała doświadczyć tego, to poszukać jakiegoś połączenia między nimi. Jak to zrobić, żeby wilk był syty i owca cała.
Bo dwójka i siódemka są niezwykle wrażliwymi jakościami. Odbierają wszystko tak, jakby nie miały skóry. Jakby to wszystko dotykało od razu nerwu. Więc doświadczenie tego, że z jednej strony jest ta Agata niezwykle wrażliwa, a z drugiej ma widzieć świat w takich kolorowych barwach, ma zobaczyć w każdym doświadczeniu coś cennego, coś wartościowego, pięknego, zachwycającego, tak jakby miała pochłonąć życie jak najszybciej. No to może być to z jednej strony duży zgrzyt, ale z drugiej na przykład można to wykorzystać w, w tworzeniu takich, w zachwycaniu się swoim wewnętrznym światem. Tu również istotne jest, żeby Agata poczuła, że, że poddaje się procesowi życia, ponieważ to jest zawarte, to są liczby, które są zawarte w spółgłoskach. To znaczy, że nawet jeśli zaburza moje pragnienia, jakieś doświadczenie, to ja poddaję się, akceptuję to, co przychodzi. I to jest w jakiś sposób też wpisane w to imię, więc albo właścicielka ma taką tendencję i to widać w dalszej części portretu, albo właścicielka potrzebuje tego doświadczyć, przyjmując takie imię. Doświadczyć akceptacji procesu, który przebiega. Ponieważ tutaj trochę wpisane jest w te liczby taka utrata rytmiczności i cykliczności. Że z jednej strony potrzebujemy tego w tym życiu, potrzebujemy pewnego rodzaju poczucia bezpieczeństwa, ale dzięki temu, że tracimy to poczucie bezpieczeństwa, tracimy pewną rytmiczność, pewną cykliczność, powtarzalność czegoś. Na przykład mamy przez dwadzieścia lat zawsze śniadanie, a potem nagle się wydarza jakaś sytuacja, że nie ma tego jedzenia. Nawet śniadanie to już tam pół biedy, ale że w ogóle jedzenia nie ma. Że przez jakiś czas musimy odnaleźć się w całkowicie nowej sytuacji, do której zmusiły nas warunki takie, które pojawiły się w otoczeniu. I to jest coś, czego Agata jakby potrzebuje się nauczyć. Że jedynka jest taką niezgodną jakością, w sensie, że nie zgadzam się na to, ja chcę, ja chcę inaczej. Ja nie chcę tak, jak ktoś mi mówi, że ma być, czy jak otoczenie wymusza na mnie, jeśli oczywiście to mi się nie podoba. Więc tutaj ta, ta niezgoda, ta, takie poczucie niezależności, ono musi się spotkać z pewnego rodzaju poddaniem i podporządkowaniem temu, co przychodzi, tym warunkom życia. Więc samo imię daje właścicielkom albo taką umiejętność, albo konieczność znalezienia sposobu na to, żeby to się stało ich umiejętnością, akceptacji tego, co płynie w życiu, akceptacji dla swojego życiowego procesu. Ta dziewiątka jest z dwudziestu siedmiu, czyli jakby te dwójka i siódemka się powtarzają tutaj. A to może mówić o tym, że bardzo istotne tutaj jest ta zmiana sposobu widzenia tego, co jest bezpieczne. Co to trochę tak, jakbyśmy mieli zaakceptować to, że biologia nie daje nam poczucia bezpieczeństwa, że ciało może na przykład się rozchorować, że możemy stracić pracę. I to wszystko ma nas skłonić do tego, żebyśmy jako Agaty wchodziły do swoich lęków, do swoich miejsc takich wewnętrznych, zaczynały się zastanawiać nad pewnymi rzeczami. Więc albo ta Agata tak ma, że ma ten charakter siódemkowy taki bardziej, czy dwójkowo-siódemkowy, to wtedy ma to, to wtedy to będzie troszeczkę taką kulą u nogi dla tych pragnień. Te pragnienia będą musiały być w jakiś sposób wzmocnione. I to ta potrzeba realizacji, albo ma odwrotnie, że bardzo silnie działa jedynkowo-trójkowo i wtedy może to być dla niej bardzo trudne wchodzić w energię dwójki i siódemki, a dziewiątki z tego również. Czyli takiego pogodzenia się trochę z losem, może tak. Ale to daje jej również jedną z takich ciekawych cech, może ta umiejętność jakby poddania sile wyższej powoduje, że Agata ma taki dziewiątkowy, otwarty kanał. Jeśli to się uda zrobić Agacie w życiu, jeśli poczuje, że przepływa przez nią, to, że, że zgadza się na to, co życie jej niesie, to ta olbrzymia akceptacja tego powoduje, że ona może przekazywać i to w bardzo prosty sposób, w bardzo magnetyczny sposób, olbrzymią mądrość. Nawet nie wiedząc o tym, że to robi. Dla innych osób może to być ktoś, kto ma niesamowite odkrycia, bardzo wartościowe informacje, które płyną przez niego od tak, że on ma to tak w darze. I trochę ta Agata tak ma, że kiedy mówi, to możemy czerpać z tego na różnych płaszczyznach To, co jest nam potrzebne na dany moment w życiu, że to jest wartościowe, że to jest dla nas cenne. Więc gdyby Agata w dalszej części portretu miała jeszcze taką potrzebę zaistnienia gdzieś w świecie, to to imię jest idealne do tego, żeby komunikować, żeby przekazywać informacje. Więc może to być w postaci, nie wiem, wykładowcy, może być to postać kogoś, kto lubi rozmawiać po prostu z ludźmi. Może to być ktoś, kto pisze, chociaż tutaj, żeby pisać bardziej, trzeba by było wchodzić w energię spółgłosek, aniżeli samogłosek, aczkolwiek samogłoski pomogą wtedy udawać się w niesamowite światy. I myślę, że ta, taką odwagę dadzą. I myślę, że takie książki, które pisałaby Agata, mogą być w pewnym sensie odkrywcze, nowatorskie, a jednocześnie przepełnione pewnego rodzaju, znaczy mądrością na pewno, ale w pewien sposób przekazywaną, w sposób, który nie od razu widać, że jest tam coś wartościowego. Że często poprzez takie sobie miłe czytanie zaczynamy dostrzegać pewne elementy w sobie. I to może być zaskakujące trochę, jeśli Agata oczywiście będzie pisała, bo zaskakujące z tego powodu, że wydaje nam się, że czytamy sobie od taką książeczkę, która opowiada o jakichś bajkach, prawda? Ale to jest trochę tak jak z bajkami, że bajka ma pewną warstwę, która ma budzić wyobraźnię i warstwę taką moralną, taką morali- moralizatorską czasami, ale przede wszystkim warstwę jeszcze głębszą, bo tutaj nie mówimy o moralizowaniu, tylko jeszcze głębiej. Warstwę, która przekazuje wartości takie wewnętrzne na sposób symboliczny, bajkowy. Gdy wrócimy jeszcze do tych, do tych liczb syntetycznych, to w wyrazie własnym, czyli tym, co już stoi tutaj na końcu, na, na samym końcu, na, po prawej stronie, możemy dostrzec umiejętność Agaty przyciągania, albo, albo inaczej, umiejętność przyciągania innych przez Agatę. To jest pewnego rodzaju magnetyzm naturalny. Ona nie musi nic robić. Wystarczy, że się uśmiechnie albo po prostu spojrzy. Ma coś w swoim, w swoim tym systemie energetycznym takiego, że jest to miłe do oglądania, że chcemy przebywać z taką osobą, miło nas, nam jest, kiedy ona jest blisko. To ma jeszcze swoją jedną wartość, ten magnetyzm, że Agata dzięki temu magnetyzmowi może realizować swoje pragnienia, czyli to, co tam gdzieś jest w tych liczbach duszy.
Dlatego, że trójka ma taką umiejętność przyciągania odpowiednich ludzi do tego, żeby te pragnienia zrealizować. I tym optymistycznym, agatowym, jakby nie było, bo tutaj dużo jest tego optymizmu w tych liczbach, akcentem kończę dzisiejszy odcinek i zapraszam Was do następnego za tydzień. Do zobaczenia.